Po śmierci Stefana Batorego Rzeczpospolita oddychała krótko i nierówno, jak człowiek po biegu. Sejmiki rozgrzane do czerwoności, ambicje możnych wyciągnięte jak klingi, a nad wszystkim pytanie, kto założy koronę. Szlachta wybrała młodego Zygmunta Wazę, ale arcyksiążę Maksymilian Habsburg nie zamierzał pogodzić się z werdyktem. W jego kalkulacji Polska była bramą, którą da się wziąć raz, a dobrze. Zimą, gdy drogi są twardsze, a ludzie ciężsi, ruszył przez Śląsk z mieszaniną rajtarów, węgierskich najemników i pewności, że zamęt w koronie zrobi za niego połowę roboty. Jan Zamoyski, kanclerz i hetman w jednej osobie, słyszał ten marsz, zanim go zobaczył. Własne wojska miał nie najliczniejsze, ale wyćwiczone, posłuszne rytmowi krótkich komend, znające zimową robotę. Dwudziesty czwarty dzień stycznia roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego zaczyna się od dźwięków zimy. Trzeszczenie śniegu pod kopytami, para z końskich nozdrzy, cichy klekot zamków. Przed nimi Byczyna, pograniczne miasteczko, w którym Maksymilian rozłożył swoją nadzieję. Zamoyski patrzy na biel pól i ciemne, chropawe linie zagajników i widzi nie ozdobę krajobrazu, tylko narzędzia, wąskie gardła dróg, pasy twardszego śniegu, łagodne spadki, na których można rozwiązać cudzy szyk jak sznurek. Plan rodzi się bez fanfar. Nie będzie pięknej bitwy pod podręcznik, będzie chłodny, chirurgiczny cios w moment, kiedy przeciwnik jeszcze nie złapał długiego oddechu. Rozwinięcie linii tylko tyle, by wciągnąć w myśl o boju na wprost. Prawdziwa gra na skrzydłach. Zakazuje zbędnego hałasu, każe trzymać dystans między chorągwiami, tak, by można było wejść klinem i wyjść z ognia, zanim bębny po tamtej stronie zdążą nadać nowy rytm. W tej ciszy polowych przygotowań, pomiędzy szeptem ordynansów i skrzypieniem rzemieni, widać najważniejsze. Zamoyski nie czeka, aż historia sama dokona wyboru. On zamierza ten wybór wymusić, zanim dzień się rozwinie.
Półmrok poranka kładzie się na polu jak przykrótki płaszcz. Najemne roty arcyksięcia wysuwają się równiutko, bębny biją, piknierze opuszczają drzewca, rajtarze ustawiają się pod karakol. Wszystko wygląda tak, jak powinno w podręczniku. I właśnie dlatego to nie zadziała. Zamoyski rozciąga centrum na tyle, by pochłonąć pierwsze spojrzenie, ale prawdziwy zamysł ukrywa w bokach. Na lewym skrzydle polska jazda szuka twardych pasów śniegu przy miedzy, gdzie kopyto niesie i nie zdradza. Wchodzi pod skos, tnie w styk roty z rotą, tam gdzie rozkaz z bębna jeszcze nie doszedł. Na prawym lekkie chorągwie przecinają drogę na Śląsk, nie po to, żeby od razu dusić, tylko żeby zamknąć przeciwnikowi płuca na później. Husaria nie robi długich defilad, wjeżdża krótko, głęboko, z myślą o jednym pęknięciu, które zamieni sto równych kroków w setkę różnych nóg. Pierwszy klin jest jak cios w przeponę, armia nie umiera, ale traci oddech. Drugi wchodzi szybciej niż tamci przeładują pistolety. Działa Habsburga grzmią, lecz śnieg połyka odłamki, a dym i mróz robią zasłonę dla naszych. Rajtarze próbują karakolu, ale napotykają rzecz, której nie uczono na niemieckich ćwiczeniach. Upór i krótkie uderzeniem, które nie wdają się w długie młoski. Pikinierom brakuje dwóch kroków, by zamknąć jeże. W te dwa kroki wchodzi koń i człowiek, i już drzewca są w złym kącie. W centrum Maksymilian próbuje pchnąć, bo tak każe mu honor i szkoła. Bok jednak zsuwa się jak zlodowaciały dach, a potem łamie i to łamie się do środka. W tej chwili, którą dowódcy rozpoznają po zapachu krwi i strachu, Zamoyski dociska. Nie wielka szarża, tylko seria krótkich uderzeń w rosnącą szczelinę, każdorazowo pod innym kątem, zawsze pół kroku przed cudzą decyzją. Odwrót ku Byczynie zamienia się w pospieszny przepływ przez bramę, ulice wąskie, zamęt, krzyk. W tle jeszcze raz próbują zagrać bębny, ale rytm już nie niesie.
Chorągwie koronne domykają pierścień, lekka jazda przecina dalszą drogę. Ostrza znikają za murami, by wrócić w postaci krótkich komend: stać, oddać broń, złożyć chorągiew. I wtedy obraz, który zapamiętają pokolenia. Arcyksiążę Maksymilian, pretendent do polskiej korony, nie na czele zwycięskiej kolumny, lecz w polskiej niewoli. Bitwa jest krótka jak pęknięcie lodu, ale siła tego trzasku idzie daleko, po sejmikach, dworach Europy, kancelariach, gdzie atrament waży więcej niż proch. Byczyna nie kończy się na polu. Prawdziwa wartość zwycięstwa dopiero ma zostać wypłacona w monetach polityki. Zamoyski nie robi triumfalnych gestów, robi to, co najtrudniejsze, włącza wojskową precyzję w dyplomatyczny rytm. Niewola arcyksięcia jest kartą, którą można przegrać w jednym rozdaniu pychy. On przekształca ją w układ. Rok później w Bytomiu i Będzinie Habsburg podpisuje z Rzeczą Pospolitą porozumienia. Rezygnuje z pretensji do tronu, a korona dostaje to, czego najbardziej potrzeba po interregnum – oddech i ciągłość. Tak, polityka policzy swoje koszty, mariaże, nowe rachuby, uśmiechy przez zaciśnięte zęby. Ale styczeń tego roku zostaje jako dowód, że państwo potrafiło wygrać bitwę i obrócić ją w porządek, nie w bajkę o własnej wielkości. Lekcja Zamoyskiego jest prosta, a przez to wymagająca. Decyduje nie krzyk, tylko chłodna głowa. Nie liczba bębnów, tylko tempo decyzji. Nie mit skrzydeł, tylko umiejętność znalezienia na białym polu trzech kroków, które łamią dzień. To także przypomnienie dla nas dzisiaj. Zwycięstwo militarne bez politycznej mądrości jest ogniem na wietrze. Oślepia, ale nie grzeje. Byczyna jest odwrotnością, żar bitwy przełożony na ciepło stabilności. Zostańmy z kadrem, który domyka historię. Zimowe słońce na murach miasteczka. Hetman, który nie pozuje, tylko dyktuje warunki. Chorągwie opadające na znak i pretendent, który rozumie, że gra skończona, bo ktoś umiał połączyć śnieg, stal i atrament w jedną spójną opowieść o państwu.
Dziękuję za obejrzenie tej opowieści do końca. Jeśli lubisz takie długie, kinowe historie o polskich zwycięstwach, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek i napisz w komentarzu, którą bitwę rozebrać w kolejnym odcinku Ruch po ruchu. Obertan, Trzcianę, a może Połonkę? Dzięki za oglądanie. Bitratan, Trzcianę, a może Połonkę?